Spółdzielnie socjalne to zupełnie nowy twór na polskim systemie prawnym. To jest połączenie przedsiębiorstwa spółdzielczego z organizacją pozarządową.
Zakładane są przez osoby, które znalazły się w takiej trudnej sytuacji na rynku pracy. Z powodu na przykład swojej niepełnosprawności czy długotrwałego bezrobocia, a nawet bezdomności.
Spółdzielnię socjalną mogą założyć zarówno osoby fizyczne, jak i osoby prawne. Osoby fizyczne, jeżeli zakładają spółdzielnię, to musi być ich przynajmniej 5, a maksymalnie 50.
Główny cel, dla którego powołano spółdzielnie socjalne, to jest tworzenie miejsc pracy dla osób, które tej pracy by nigdy nie uzyskały, albo tak naprawdę też nie chcą szukać swojego miejsca na takim tradycyjnym rynku pracy.
Przedsiębiorstwo społeczne różni się od innych przedsiębiorstw tym, iż ma obowiązek stawiać swoje cele społeczne ponad zysk.
Ta część związana z zyskiem, z zarabianiem pieniędzy, to w każdej firmie jest ważne i w spółdzielni socjalnej też jest ważne. Ale utrzymanie zatrudnienia i pomoc osobie długotrwale bezrobotnej, czasem wykluczonej, stanowi równorzędną wartość.
Spółdzielnia Socjalna Opoka to jest pierwsza spółdzielnia w Polsce, którą założyły dwa stowarzyszenia po nowelizacji ustawy o spółdzielniach socjalnych.
Chrześcijańskie Stowarzyszenie Dobroczynne i działające tutaj organizacje społeczne miały pomysł na to, żeby po prostu zawiązać spółdzielnię socjalną. Nie miały tylko lokali. Był taki budynek, który można było w tym celu wykorzystać. Po byłym przedszkolu zlikwidowanym. Myśmy go pozyskali ze Skarbu Państwa. Pozostałe elementy spółdzielnia zorganizowała sobie we własnym zakresie. Całą organizację, wszystko od początku do końca, nabór, remonty, dostosowanie budynku.
Bo to jest taka zapiekanka, bo to w naczyniu żaroodpornym, wiesz.
Albo w tych. Słyszysz? Albo w tych rynienkach, tych co mamy te, zrobić taką porcję.
I to było takie... Albo w tych rynienkach, każdą porcję. W chłodni na dole, Bartek, idź, bo przecież się nie doczekam.
Ja powiedziałam, że naleśników nie mamy w menu codziennie.
Ale jakie ruskie?
Nie, naleśniki z serem. I tam jeszcze frankfurterki są, nie?
Co są? Patrycja, nie widzisz, jaki pipo?
Spółdzielnia ta już w tej chwili, jak funkcjonuje na rynku gastronomicznym i cateringowym tutaj w naszej okolicy, jest bardzo konkurencyjnym zakładem.
Zatrudnia 50 osób, z tego większość to jest osób niepełnosprawnych, 80% ze znacznym umiarkowanym stopniem niepełnosprawności, ale również z lekkim.
My oczywiście prowadzimy współpracę stałą z nimi, natomiast wiem, że mają sporo zleceń z zewnątrz, z innych firm, z jakichś okolicznych instytucji.
Spółdzielnia Socjalna Arka prowadzi usługi pralnicze dla firm, instytucji, zakładów pracy, hoteli, restauracji oraz dla klientów indywidualnych, usługi opiekuńcze, usługi terapeutyczne, szkoleniowe. Prowadzimy różnego rodzaju warsztaty.
Jest to działanie, powiedziałabym, osób, które mogą coś od siebie, tych naszych lokalnych tutaj, naszych mieszkańców, które mogą coś zaoferować od siebie na rzecz innych osób, które tego wsparcia potrzebują.
Spółdzielnia Socjalna Arka zatrudnia 23 osoby. Zatrudnienie jest na spółdzielczą umowę o pracę oraz na umowę zlecenia.
Spółdzielnia Nasza Firma powstała w 2011 roku, założona przez dwie osoby prawne, czyli Gminę Godziesze Wielkie i Ochotniczą Straż Pożarną w Stobnie. Głównie opieramy się na przyłączach wodociągowych, awariach wody, takich cząstkowych naprawach dróg. Odbiorcami naszych usług są nie tylko osoby prywatne, ale także i firmy.
Spółdzielnia socjalna od samego początku działa w partnerstwie, w którym jest samorząd gminny, ale również Powiatowy Urząd Pracy.
Chcieliśmy im pomóc na samym początku, zlecając im pewne usługi cateringowe.
Pojawił się taki dosyć silny nurt myślenia o tym, że przecież jeżeli mamy szukać klienta, to tym klientem może być równie dobrze samorząd.
Oferujemy pracę tejże spółdzielni jako podwykonawcy dla firm, które wygrywają u nas duże przetargi.
Spółdzielnia Socjalna Arka współpracuje z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Gostyniu.
Są to usługi świadczone u osób specjalistyczne, przez specjalistów, osób z zaburzeniami psychicznymi i dość szeroki zakres tych usług Spółdzielnia Socjalna realizowała.
Spółdzielnia socjalna może w bardzo fajny sposób realizować klauzulę społeczną, może w bardzo dobry sposób wykonywać zadania zlecane przez samorząd.
Czyli zamiast komuś płacić zasiłki, mogę stworzyć miejsce pracy, które będzie produktywne i służyło wszystkim obywatelom.
Dbając o gminę, dbając o jej mieszkańców, dbając o środowisko, o ekologię, ale też o rozwój społeczności, warto skorzystać z przedsiębiorstwa społecznego.
Dzień dobry. Spółdzielnia Socjalna Arka Tomczak z tej strony się kłania. Panie Leszku, mam nadzieję, że pan nie zapomniał o nas. Pani Aniu, ja bym prosiła, jeżeli jest to możliwe, po odbiór prania. 11.
11, 13, 15.
15. Dziękuję bardzo. Dorotka, a tak dzisiaj powinien być już ten Pietrzyk. Nie wiem, czy będziemy tam się z nim kontaktować, czy czekamy na jego telefon. Dzisiaj. Tak? To było, no. Bo to poszło na poniedziałkowe, nie? Przerwało, ale ja już jestem i bardzo proszę. Podaję. Spółdzielnia Socjalna Arka, tak.
Istnieją takie elementy, powiedziałbym, kluczowe do takiej kooperacji samorządu z spółdzielniami, ale też i organizacjami pozarządowymi. Pierwszy to jest, czy dajemy się traktować jako podwykonawca, czy też jako współkreator działań. Drugi element to jest kwestia standardu działania. No jeżeli będziemy ulegali tylko dyktatowi ceny, daleko nie zajedziemy. Istotnym elementem jest również, że musimy pokazać, że jesteśmy przyjaźni, że jesteśmy otwarci. To jest pewien standard postępowania. Natomiast standard realizacji przez spółdzielnie socjalne usług użyteczności publicznej jest adresowany do samorządów lokalnych, żeby pokazać, jakiego rodzaju zyski osiągnie samorząd, nie tylko w wymiarze ideowym, tak, czy społecznościowym, ale również w wymiarze finansowym.
Korzyści są jednoznaczne. To jest spadek bezrobocia.
Ludzie zagrożeni wykluczeniem społecznym mają szansę na wzmocnienie społeczne i jednocześnie na polepszenie sobie bytu ekonomicznego.
Spółdzielnia socjalna, tak jak każda spółdzielnia, ma jeden olbrzymi plus, że tworzy ona współdziałanie ludzi.
Ja wielokrotnie widziałem osoby, które były obśmiewane, traktowane jako gorsze, których by nikt nie zatrudnił, a dzisiaj mówią, my jesteśmy przedsiębiorcami, my nie tylko pracownikami, ale przedsiębiorcami. Jestem takim samym przedsiębiorcą jak ten piekarz czy stolarz i mam swoją własną firmę. Możemy oczywiście liczyć na takiego przedsiębiorcę, co to przyjdzie, 500 miejsc pracy stworzy, tak? Tylko że ten przedsiębiorca jutro znajdzie tańszy rynek na Ukrainie, w Chinach czy gdziekolwiek i nas zostawi.
Można zastąpić tego legendarnego, oczekiwanego, wielkiego inwestora swoim prostym, drobnym działaniem poprzez tworzenie spółdzielni socjalnych.
Spółdzielczość socjalna nie potrzebuje tak ogromnego wkładu kapitałowego jak działalność komercyjna na samym początku, bo to jest wkład pracy, to jest działania czasem na początku non-profit, następnie potem przy pewnych sytuacjach, które pozwalają im na jakieś zagospodarowanie tych środków wypracowanych, oni się stopniowo rozwijają.
Bo najpierw jest 5 osób w takiej spółdzielni, a później jest 10, 15, 20. Potrzebne są nowe inwestycje, czasem jest potrzebna pożyczka. Warto, żeby to było realizowane ze środków unijnych, żeby te kredyty po prostu były nisko oprocentowane.
My musimy budować takie miejsca pracy, które są zawsze tutaj będą, gdzie pracują ludzie, którzy tutaj i tworzą te miejsca pracy, ludzie, którzy tu mieszkają, tu się urodzili, tu chodzą do szkoły ich dzieci i oni stąd nie wyjadą.
Polska może być miejscem, gdzie marką naszą stanie się ekonomia społeczna.
To nie jest proces, który będzie się odbywał z piątku na poniedziałek. Znaczy myśmy go rozłożyli na 7 lat, do 2020 roku, a teraz chcemy w ramach ten standard, który w tej chwili jest przygotowywany, ma tak naprawdę być tym preludium do dalszych działań, do budowania szerszej strategii.